Pierwszy raz testowałem chiński samochód w 2005 roku i uciekłem z niego.
O.
Bo był cały czas na tym samym poziomie, co jeden z samochodów, które przy jakiejś tam dużej imprezie fanatyków starej motoryzacji, tej starej, dobrej tak zwanej motoryzacji, to był ZIS bodajże radziecki z 40 chyba drugiego roku, którym wtedy jeździłem, to ten z 2005-2006 chiński samochód był na tym samym poziomie technicznym, technologicznym. Mówimy o 20 latach, w czasie których Chińczycy wykonali skok praktycznie z XIX w XXI wiek. I ten skok dotyczy nie tylko elektroniki, która jest relatywnie najsłabsza jako opór stawiany przedsiębiorcom, ale również pod każdym innym względem związanym ze standardami i wymogami. Tu nawrót do twojego początkowego pytania o bezpieczeństwo. Nagle się okazuje, że homologowane w Europie chińskie samochody, najnowsze, uzyskują, że takie same jak europejskie, to byłoby mało śmieszne. Potrafią o 60% przebijać wyniki europejskich samochodów. Na plus.
Wiesz, od razu mi się rodzi pytanie, dlaczego i czy przypadkiem nie jest...
Bo rządzą teraz ludzie, którzy skończyli najlepsze uczelnie na świecie i mało, że je skończyli. Oni dostali pozycje kierownicze i ich się słucha. Bo to jest bardzo, bardzo istotne. Ludzi, którzy są geniuszami, którzy mają olbrzymią wiedzę w swojej dziedzinie, wszędzie, w każdym kraju, w każdej gospodarce są tysiące, setki tysięcy. Ale w warunkach rozbestwienia, rozpasania zachwyconej swoim dobrobytem Europy, 1 na 100 tysięcy może dostaje jaką taką władzę. Nie dlatego, że się ich tłamsi, tylko dlatego, że tam nie chce mi się. Tam ci ludzie mają realną władzę i oni ją egzekwują.
Pamiętasz, a propos bezpieczeństwa, taki był polski wynalazca, który tam na małym Fiacie, zdaje się, ten zderzak taki wyprodukował.
Tak. Mhm. Na sprężynach, tak.
Tak. No ale było lobby, które to blokowało. Być może to nie wiadomo.
Nie wiem, czy było lobby, które to blokowało, raczej nikogo to nie obchodziło, bo samochód w ogóle przez socjalistyczne państwo był traktowany jako wymysł, którego przeciętny człowiek nie potrzebuje.